Ewa Kubasiewicz, moim gościem jest doktor habilitowana nauk medycznych Ewa Kalinka, kierownik Kliniki Onkologii Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy dzisiaj o raku, o raku piersi. Czym jest rak piersi?
Rak piersi jest chorobą nowotworową, która występuje bardzo często u kobiet, dlatego że średnio co ósma z nas w trakcie swojego życia usłyszy tę diagnozę. Jest to nowotwór, który wywodzi się z tkanki gruczołowej piersi, który ma tak naprawdę kilka różnych postaci, które bardzo z grubsza dzielimy na cztery podtypy i każdy z tych podtypów w sensie lekowym leczy się nieco odrębnie. Natomiast ciągle bardzo wiele pacjentek ma szansę na trwałe wyleczenie, jeżeli choroba zostanie wykryta wcześnie i wcześnie poddana radykalnemu leczeniu operacyjnemu. Dlatego tak duże znaczenie ma to, czy my, kobiety, dbamy o siebie i poddajemy się właściwym badaniom przesiewowym.
Świadomość profilaktyki jest dość duża, ona rośnie, ciągle rośnie, ale jednak kobiety wolą nie wiedzieć, niż zrobić badanie. Jak można kobiety przekonać? Czy jest taka możliwość?
Wydaje mi się, że to jest bardziej pytanie do psychologa niż do onkologa, dlatego że onkolog jest lekarzem, który ma za zadanie ocenić stan pacjentki, która się zgłasza, zmotywować ją do tego, natomiast mechanizmy emocjonalne, które doprowadzają do rezygnacji z diagnostyki, czy nie daj Boże terapii, bo takie też się również niestety ciągle zdarzają, to są bardziej do pracy z psychologiem, dlatego że one mają bardzo różne przyczyny, dlatego że jeżeli tą przyczyną jest lęk, to tutaj rola naszych kolegów psychologów czy psychoonkologów jest nie do przecenienia, bo przezwyciężenie tego lęku powoduje, że kobieta zaczyna wreszcie robić to, co dla niej najlepsze, bo daje jej szansę na trwałe wyleczenie, nawet gdyby ta choroba nowotworowa została zdiagnozowana. W mojej ocenie to, co najbardziej pomaga mimo wszystko, żeby przekonać kobiety do takich działań, to jest dbanie nie o nie same, tylko o ich bliskich. I tylko wytłumaczenie mamie czy babci, że jest potrzebna swojej rodzinie i że ta rodzina chce ją zachować w dobrym zdrowiu jak najdłużej, jest w stanie zmobilizować te nasze oporne pacjentki do tego typu em, em, profilaktyki. Druga rzecz to jest również przełamanie pewnego tabu. Ciągle badanie e, piersi czy narządów rodnych u kobiet jest taką rzeczą w niektórych środowiskach wstydliwą. Dlatego tutaj jest ogromna rola wszelkich autorytetów, które dla danej, danej pacjentki mogą być ważne. I dla jednych będzie to autorytet medyczny, dla drugich będzie to autorytet, autorytet pochodzący z ambony kościelnej, dla trzecich będzie to jakiś na przykład celebryta czy celebrytka, która wzmocni bardzo przekaz. Dlatego tu nie ma jednego sposobu, ale warto próbować każdego z nich.
Wiemy już, że rak piersi to najczęściej diagnozowany nowotwór złośliwy u kobiet, zarówno w Polsce, jak i na świecie. Może również wystąpić u mężczyzn, chociaż jest to znacznie rzadsze, ale jeżeli już wystąpi, porozmawiajmy, na co kobieta powinna zwrócić uwagę, żeby pójść do lekarza.
Jeżeli chodzi o nowotwór piersi, on ma kilka bardzo typowych i najczęściej występujących objawów. Pierwszy i najważniejszy to jest oczywiście stwierdzenie guza piersi, czyli takiego tworu twardszego niż otaczająca tkanka, który nie zawsze jest rakiem piersi, ale niestety jest nim często. Drugi objaw, który może się pojawić, to zmiana kształtu piersi czy zmiana brodawki piersiowej. Trzeci to jest wyciek z tej brodawki piersiowej. I czwarty to jest pojawienie się guzków o charakterze takich kulek w obrębie dołu pachowego, które już najczęściej niestety oznaczają przerzuty do węzłów chłonnych. Ale to, co kobietom należy bardzo mocno uświadomić, to jest to, że nie każdy rak piersi powoduje, że guz jest wyczuwalny. Dlatego potrzebujemy tak bardzo mammografii. My mamy bardzo wiele pacjentek, u których rozpoznanie postawiono raka piersi na podstawie mammografii, pomimo tego, że badanie fizykalne przeprowadzone nawet przez niezwykle doświadczonego onkologa czy chirurga było prawidłowe. Dlatego fakt, że nie stwierdzamy żadnych nieprawidłowości w obrębie naszych piersi, nie zwalnia nas z konieczności wykonywania mammografii.
Diagnostyka i leczenie onkologiczne są skomplikowanymi kwestiami, na które składa się wiele czynników. Czy pani może nam tutaj przybliżyć, jak to wygląda wtedy, kiedy zgłaszamy się do lekarza?
Postaram się. Mhm. Oczywiście postaram się. Po pierwsze, no, podstawą każdego badania i diagnostyki każdej choroby jest zebranie dokładnego wywiadu lekarskiego, również obejmującego w przypadku nowotworów piersi wywiad rodzinny dotyczący występowania nowotworów i to zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. My bardzo często myślimy, że obciążenia genetyczne dotyczące raka piersi dotyczą tylko kobiet. To jest absolutnie nieprawda. Natomiast w, o, po tym wywiadzie i po badaniu fizykalnym kierujemy pacjentki do diagnostyki. Oczywiście część pacjentek trafia do nas już z wykonaną mammografią, bo to są te kobiety, które poddają się screeningowemu programowi, który jest dedykowany kobietom w wieku czterdzieści pięć do siedemdziesięciu czterech lata, gdzie mammografia powinna być wykonywana co dwa lata. I część trafia do nas właśnie z powodu nieprawidłowego obrazu mammografii, czy rzadziej U S G piersi, które jest metodą dużo grubszą.
E, wówczas, jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości co do metod obrazowych, możemy je jeszcze weryfikować na przykład rezonansem piersi, czy uzupełniać o U S G piersi po to, żeby ocenić pachę. Natomiast wbrew ogólnej, e, ślepej wierze w badanie P E T C T, które jest bardzo wartościowe, ale naprawdę uzasadnione tylko w określonych sytuacjach, nie wykonujemy tego badania we wczesnej diagnostyce raka piersi. Natomiast później, żeby postawić w ogóle rozpoznanie nowotworu piersi, zupełnie nieodzowna jest biopsja. Biopsja jest badaniem, które przeprowadza się za pomocą igły, polega na nakłuciu przezskórnym, e, guza piersi i węzłów chłonnych, jeśli są one klinicznie powiększone, i czekamy wówczas na to, co napisze nam patolog, dlatego że od tego, co napisze patolog, zależy to, jaki podtyp, e, raka piersi występuje u naszej pacjentki. Te cztery podstawowe podtypy leczy się zupełnie odmiennie i nie mamy, e, jakby jednego uniwersalnego sposobu. Zależy to również od, e, stopnia zaawansowania klinicznego i wielu innych czynników. Niemniej jednak ciągle trzeba pamiętać, że, e, te, te me-, te, tych metod podstawowych leczenia lekowego jest kilka. Jednym z nich jest klasyczna chemioterapia, która jest ciągle uni-, nieunikniona u znaczącej części naszych pacjentek. Drugą z tych metod jest hormonoterapia, leczenie najczęściej doustne z dodatkiem leków podskórnych u kobiet premenopauzalnych. E, trzecia metoda to jest leczenie, mm, lekami anty-H E R dwa, już od bardzo wielu lat będące dostępne w Polsce i szeroko stosowane, i dostępna od dopiero zeszłego roku immunoterapia, która w okresie okołooperacyjnym jest dedykowana przede wszystkim kobietom z rakiem trójujemnym. U pacjentek leczonych radykalnie należy również pamiętać, że pewna część naszych pacjentek wymaga radioterapii, do której wskazania są przeróżne, ale jedno, które jest pewne, to jest fakt poddania się leczeniu oszczędzającemu pierś, które jest metodą preferowaną, jeśli chodzi o leczenie chirurgiczne.
No właśnie, czyli podstawą jest właściwa diagnoza. No i teraz tak myślę, lekarze mają ambicje proponować leczenie szyte na miarę, to znaczy, że każda pacjentka jest traktowana indywidualnie. Czy to znaczy, że to lekarz wybiera sposób leczenia, czy pacjentka?
Pacjentka jest zawsze osobą, która wyraża zgodę na zaproponowany plan przez lekarza. My nigdy niczego nie zrobimy i nie mamy takiego zamiaru, wbrew woli pacjentki. Natomiast te, stworzenie tego planu leczenia opiera się o to, że zbiera się konsylium wielodyscyplinarne, czyli proszę Państwa, to musi być sytuacja, w której jednoczasowo spotyka się zespół lekarzy, z których każdy jest innej specjalności, bo to jest zarówno patolog, radiolog, psycholog, chirurg, radioterapeuta, onkolog kliniczny, którzy najpierw między sobą uwz-, e, tworzą taki plan leczenia pacjentki, po czym pacjentka jest zapraszana po to, żeby z tym zespołem to przedyskutować i wyrazić swoją wstępną zgodę i wówczas, jeżeli wyraża swoją wstępną zgodę, jest kierowana bezpośrednio do tego lekarza, który ma zacząć leczenie u danej osoby. Pacjentki powinny się zdecydowanie dopominać udziału w tych konsyliach, choć wiem znakomicie, że w bardzo wielu szpitalach w Polsce ono odbywa się bez udziału pacjentek, co jest metodą nierekomendowaną i nasilającą stres dla pacjentki, która ma po prostu wyznaczany gdzieś termin, nie wie nawet po co tam idzie, co ją czeka, co powoduje, że no niestety ten stres i to obciążenie tak bardzo niepotrzebnie rośnie, że powinno być zdecydowanie odradzane. I jest zresztą niezgodne z przepisami, bo N F Z na nas nakłada obowiązek zaproszenia pacjentki na jej konsylium.
Rozumiem, że w Instytucie Centrum Zdrowia Matki Polki właśnie tak to się odbywa, ale zanim ta pacjentka trafi do państwa, to ona gdzieś chodzi. Czy lekarz pierwszego kontaktu, bo rozumiem, że to jest pewnie lekarz pierwszego kontaktu, kieruje do szpitala albo do odpowiedniego lekarza?
Drogi są różne, dlatego że część pacjentek trafia do nas dlatego właśnie, że w trakcie mammografii screeningowej stwierdzono jakieś nieprawidłowości. Część pacjentek trafia do nas dlatego, że jest pod opieką programu genetycznego dla pacjentek pochodzących z rodzin wysokiego ryzyka nowotworów, gdzie są stwierdzane jakieś nieprawidłowości, ale spora część jest faktycznie kierowana przez lekarza P O Z, który widząc jakiekolwiek objawy, które sugerują możliwość wystąpienia raka piersi, lekarz P O Z nie jest od tego, żeby to diagnozować. Wystarczy tylko, że stwierdzi, że pacjentka wymaga szybkiej diagnostyki, wówczas lekarz P O Z wystawia kartę D I L O. Pacjentka z kartą D I L O trafia do naszej rejestracji, gdzie w krótkim terminie ma wyznaczaną pierwszą wizytę.
Troszkę tak skaczemy, ale zakładam, że chora już jest po leczeniu. Proszę mi powiedzieć, jakie jest rokowanie w nowotworze piersi?
Bardzo różne. Zależy to od kilku składowych, z których dwie najważniejsze to jest stopień zaawansowania w momencie rozpoznania, bo zupełnie inaczej rokuje kobieta, u której mamy półtora centymetrowy guzek, a zupełnie inaczej ta, u której stwierdzono masywne zajęcie węzłów chłonnych. I podtyp histopatologiczny, tak jak wcześniej wspomniałam, każdy z nich dzisiaj rokuje inaczej i wymaga innej czujności w nadzorze. I z całą pewnością prawidłowość przeprowadzonego leczenia, dlatego że tutaj jakiekolwiek błędy w kwalifikacji do leczenia no, mszczą się w sposób niezwykły. Dlatego zawsze zachęcam pacjentki, żeby leczyły się wyłącznie w jednostkach, które dają im pełną opiekę, jeśli chodzi o nowotwór piersi, a nie tylko jakiś fragmentaryczny jeden rodzaj terapii, gdzie właśnie nie miały okazji przedyskutowania z konsylium z postępowania, które je dotknęło, albo na przykład nie ma dostępu do badań genetycznych, albo nie ma możliwości wybrania metody leczenia chirurgicznego. Jeżeli padają takie sygnały, To znaczy, że to nie jest ośrodek referencyjny, a tylko w ośrodku referencyjnym dla leczenia raka piersi możemy się spodziewać prawidłowego postępowania, do czego naprawdę bardzo zachęcam, w szczególności oczywiście zachęcam do przyjścia do Centrum Zdrowia Matki Polki.
Czyli rokowania w terapii raka piersi są bardzo obiecujące, zwłaszcza przy wczesnym wykryciu choroby.
Zdecydowanie tak.
A co z mężczyznami? Bo też już zaznaczyłyśmy, że ten rak dotyka również mężczyzn.
Mhm. Tak, rzeczywiście. Dotyka również mężczyzn mniej więcej. Jedno zachorowanie na sto dotyka mężczyzn, a w, w Polsce mamy kilkanaście tysięcy nowych rozpoznań raka piersi, więc proszę zobaczyć, że to wcale nie jest taka mała grupa. Najczęściej chorują mężczyźni, którzy są obciążeni genetycznie. Dlatego jeżeli ktokolwiek ma w rodzinie osoby obciążone rakiem piersi, czy które przechorowały, to myślę o kobietach, trzeba absolutnie te kobiety przebadać pod kątem genetycznym, bo jeżeli one mają geny obciążające, które mogą być dziedziczone, należy zdecydowanie zbadać całe rodzeństwo i całe potomstwo tej kobiety, niezależnie od płci. Dlatego, że ewentualne wystąpienie takiej mutacji jak u Angele-, Angeliny Jolie, która jest chyba takim najlepszym przykładem popularyzacji wiedzy na ten temat, to jest właśnie największy czynnik ryzyka wystąpienia raka piersi u mężczyzn. Dlatego e, takie rodziny, w których nowotwory jajnika czy piersi występują u kobiet, powinny zdecydowanie bardzo szybko poddać się diagnostyce genetycznej, zaczynając od właśnie osób chorujących.
Jest coś takiego jak detektor komórek rakowych. To jest podobno coś nowego. Słyszała Pani zapewne o tym.
Nie, nie słyszałam. Detektor komórek rakowych to jest sformułowanie dość nieprecyzyjne. Ja myślę, że tutaj chodzi o um, wolno krążące D N A komórek nowotworowych i ten termin jest już mi zdecydowanie znany.
To gdyby Pani profesor mogła przybliżyć, jak to działa.
To znaczy tak, myślę, że dla potrzeby codziennego postępowania z pacjentkami na dzisiaj nie ma to naprawdę żadnego znaczenia. Nie jest to metoda rekomendowana przez żadne towarzystwo do diagnostyki ani monitorowania terapii. Jest to metoda, którą stosujemy dopiero w badaniach naukowych i dopiero te badania naukowe mają pokazać jej wartość. Istnieje bardzo wiele jednostek na terenie Polski, które nakłaniają pacjentki do wykonywania tego badania komercyjnie za bardzo duże pieniądze. Te badania zresztą nie są dostępne najczęściej w Polsce, tylko są wysyłane za granicę. I proszę Państwa, z faktu uzyskania wyniku dobrego czy złego tego badania nie wynika żadna decyzja terapeutyczna na tu i teraz. Dlatego przede wszystkim bardzo przestrzegam, żeby nie robić tych badań na własną rękę, bo oprócz obciążenia finansowego mogą spowodować obciążenie ogromne psychiczne i emocjonalne związane z wynikiem, który jest dla pacjentki niekorzystny, co powoduje ogromne pogorszenie jakości życia, a nie ma żadnych implikacji dla postępowania w chwili obecnej.
I jeszcze takie pytanie, bo chora po leczeniu raka piersi Może chorować na inne choroby. Jak taką kobietę dalej diagnozować i obserwować?
Tak, rzeczywiście chore, które mają za sobą raka piersi, mają przede wszystkim bardzo wysokie ryzyko raka drugiej piersi. Dlatego też jedną z metod, które są na całym świecie rekomendowane i stosowane w Polsce również, jest wykonywanie badania mammograficznego drugiej zdrowej piersi, nawet jeśli pacjentka nie ma zachowanej piersi chorej, dlatego że ryzyko wystąpienia drugiej piersi jest zdecydowanie wyższe niż w populacji ogólnej. Również mają wyższe ryzyko zachorowania na raka jajnika, jeśli jest to związane z mutacją B R C A, dlatego każda pacjentka, która ma zachorowanie na raka piersi poniżej sześćdziesiątego piątego roku życia, bądź rozpoznano u niej raka trójujemnego, bądź ma obciążenie rodzinne, nawet jeśli zachorowała w wieku dużo starszym, powinna być poddana badaniom genetycznym, które przede wszystkim obejmują geny B R C A jeden i dwa, ale nie tylko. Dlatego, że mamy również takie badania jak badania genu P A L dwa i C H E K dwa, które są ogólnie dostępne i finansowane przez N F Z od wielu już lat. I te z kolei mutacje mają również pewien związek z występ-, z występowaniem różnych nowotworów i dla każdej z tych mutacji, tych panel nowotworów jest nieco odmienny, więc nie jestem w stanie Państwu tego omówić w szczegółach, ale naprawdę warto badać pacjentki chore na raka piersi. Powiedziałabym nawet, że nie tyle warto, co jest to no w ogóle obligatoryjne, żeby pacjentce takie badanie zaproponować. Jest to badanie, które jest wykonywane najczęściej z krwi obwodowej i naprawdę nie rodzi żadnych wielkich ryzyk dla pacjentek. I zachęcam do tego nie tylko właśnie dla osoby chorej, ale dla całej jej rodziny, bo pobranie takiej krwi i stwierdzenie mutacji może ustrzec w rodzinie wiele osób od zachorowania na nowotwory złośliwe.
To w takim razie, gdzie możemy takie badanie wykonać?
Po pierwsze, takie badanie powinien zaproponować chirurg onkolog bądź onkolog leczący pacjentkę chorą na raka piersi. I tutaj znowu taki bardzo typowy sygnał. Jeżeli macie Państwo w rodzinie kogoś, kto jest leczony z powodu raka piersi i należy do tych grup, które wcześniej wymieniłam, a ktoś nie zaproponował badania genetycznego, to znaczy, że w tym ośrodku jest coś nie tak. Dzisiaj ośrodki, które zajmują się pacjentkami chorymi na raka piersi, naprawdę proponują to badanie rutynowo i wykonują je rutynowo, bo jest ono finansowane przez N F Z w ramach przeróżnych mechanizmów finansowania. Natomiast jeżeli mamy w rodzinie pacjentkę, która chorowała na raka piersi lat temu dziesięć, jest już osobą ozdrowiałą, jest osobą, która nie korzysta już z onkologa, a ciągle chcielibyśmy się dowiedzieć, czy nie jest nosicielką tych mutacji, bo dziesięć lat temu nie wykonywano tych oznaczeń, trzeba poprosić lekarza P O Z o skierowanie do poradni genetycznej i w jednej z poradni genetycznych, które są na terenie danego województwa, takie badanie zostanie przeprowadzone, choć terminy do genetyków są odległe, ale nawet za rok czy półtora to badanie warto zrobić po to, żeby być pewnym, że rodzinie nic nie grozi.
Czyli mamy już pacjentkę, która zakończyła leczenie raka piersi, Pięcioletni okres, proces monitorowania również ma zakończony. Co dalej? Czy co roku musi wykonywać jakieś badania?
Czy po pierwsze pacjentka, która chorowała na raka piersi, powinna wykonywać mammografię screeningową, tak samo, a jest już ozdrowieńcem, tak samo jak wszystkie inne kobiety. Czyli co najmniej do siedemdziesiątego czwartego roku życia. Tutaj mamy pewien problem proceduralny, dlatego że fakt rozpoznania raka piersi u pacjentki powoduje, że nie może się zgłaszać na badania screeningowe tak jak inne kobiety, czyli tylko z dowodem osobistym, e, tylko musi mieć skierowanie od lekarza. Więc to jest ta jedna, jedyna odrębność, którą też mam nadzieję, że kiedyś uda nam się znieść. E, pacjentki powinny zdecydowanie co miesiąc wykonywać samo badanie piersi, tak jak każda inna kobieta, i reagować na wszelkie sygnały, które ich zdrowie podpowiada, że coś się zmieniło, prawda? Dlatego, że nas nie martwi to, że skoro nas bolała głowa od piętnastego roku życia i dalej boli, to, że to jest związane z chorobą nowotworową, ale już na przykład jeżeli te bóle występują częściej albo się nasilają, albo nie reagują na leki, które do tej pory reagowały, to to jest powód, żeby się zgłosić do swojego lekarza na początek P O Z i zapytać, którędy powinna iść dalsza diagnostyka. W razie wątpliwości oczywiście proszę pamiętać, że do poradni onkologicznych nie trzeba skierowania i tam też pacjentka może się zgłosić bez najmniejszej, jak gdyby nawet najmniejszego kontaktu z lekarzem P O Z. Dlatego tutaj ta czujność pacjentek, które są ozdrowieńcami, powinna być nie tylko niezmniejszona, ale wręcz wzmożona, dlatego że one są w grupie zwiększonego ryzyka zachorowania na nowotwór drugiej piersi.
Pani zajmuje się leczeniem kobiet, które zachorowały na raka piersi. Również, bo nie tylko tym, ale przede wszystkim rozmawiamy dzisiaj o tym, chodzi o rak piersi. Czy pani widzi, że kobiety, pomimo tego, że są świadome, przychodzą, leczą się? To jest grupa pacjentek, która jest taka, że nawet lekarz, który chce leczyć pacjentkę, nie ma możliwości tego dokonać, ponieważ pacjentka odmawia leczenia.
Zdarzają się takie pacjentki zupełnie pojedyncze. Ja naprawdę, e, szczerze muszę powiedzieć, że, e, to jest tak rzadka sytuacja, że pacjentka rezygnuje z leczenia, że, e, no, każdy z nas jest ciągle nią zadziwiony, na szczęście, dlatego że większość naszych pacjentek no, wie przecież, że walczy o kolejnych dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat swojego życia. Większość naszych pacjentek to również mamy i dla nich motywacja, żeby być ze swoimi dziećmi jak najdłużej, jest tak duża, że rezygnacja z leczenia ma miejsce niezwykle rzadko. Zdarzają się takie przypadki, ciągle mamy, proszę Państwa, w Polsce ileś mm, organizacji, które naprawdę nie wiem dlaczego są legalne, które nakładają do głowy za pomocą internetu jakieś sposoby niezwiązane z medycyną konwencjonalną, mówiąc, że nie wiem, po, po, Pomogą i ja teraz nie mówię przenośnie, ja mówię o prawdzie, tak to jest okłady z kapusty, albo koktajle witaminowe, albo jakieś metody podgrzewania. Naprawdę, proszę Państwa, to jest coś, co wcześniej czy później powoduje, że pacjentka do nas wraca w stanie dużo gorszym niż była na początku i nasze możliwości pomocy są dużo mniejsze. Ale pacjentowi zawsze przysługuje wybór sposobu postępowania, tylko proszę pamiętać, że biorąc na siebie decyzję postępowania niestandardowego, bierzemy na siebie decyzję ryzyka z tym związanego, które jest w mojej praktyce jednoznacznie prowadzące do pogorszenia stanu zdrowia.
I tą konkluzją kończymy audycję. Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była doktor habilitowana nauk medycznych Ewa Kalinka, kierownik Kliniki Onkologii Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki.
Dziękuję. Dziękuję bardzo pani redaktor, dziękuję Państwu i życzę zdrowia.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.